To zaczyna.
Ty.
<laughs> Spędźcie z nami dzień w Disneylandzie w Paryżu!
I zobaczcie, czy tu nie skamują strasznie.
Może troszkę.
Może trochę.
Koniecznie zostańcie do końca, żeby zobaczyć, ile wydaliśmy na jedzenie, ile trzeba czekać czasu w kolejkach na atrakcje i czy naprawdę są tego warte.
Jesteśmy w Disneylandzie, jak widzicie, dojechaliśmy właśnie metrem, ale pogoda tutaj nikomu nie przeszkadza w uczestnictwie, zobaczcie sami. Te muzyczki wszędzie grają, nie?
Piękna muzyczka! Tak. Tutaj czujesz się jak dziecko, przenosisz się po prostu do świata swojego dzieciństwa. Ej, zimno mi jest.
<laughs>
Naprawdę.
Będziemy się chować, pić czekolady czy ciepło.
Tak.
A tymczasem do boju!
I w pociągu, jak wysiedliśmy, do momentu, aż weszliśmy do parku, zeszło, nie wiem, maks 10 minut, nie?
No.
Ultra szybko. Ultra szybko, bo jak tu byliśmy poprzednim razem, to czekaliśmy bardzo długo. Jest fajnie.
Raz, dwa, rach, ciach.
Dobrze się zaczyna.
There it is a city. Look at this amazing city. Teraz fajnie, bo słoneczko trochę wyszło, tak, bo tu już szybko, wiecie, zmienia się wiatr i w ogóle wszystko, więc słoneczko. Cheese, ja też mogę do zdjęcia? Zrobiliśmy sobie razem zdjęcie tu z koleżanką.
No i tak jest, słuchajcie, na każdym kroku. Ludzie w nas wchodzą. Słuchajcie, już nie ogarniam. Nagrywamy Bass Down Low.
Wierzcie, że strasznie dziwno jest tańczyć do techno, które masz na słuchawkach w środku parku rozrywki. A potem ruszyliśmy prosto na pierwszą atrakcję – Piraci z Karaibów.
Świetne to, że jakby kolejka do każdej z tych atrakcji już wprowadza w pewien klimat. I tutaj jak wchodzimy, no to jak to są Piraci z Karaibów, no to już jest taki właśnie vibe tych jaskiń, statek był na zewnątrz, to wygląda pięknie, naprawdę. Ja to uwielbiam. Tu jest przepięknie, naprawdę.
Delfinie.
Là, qu'est-ce que tu dirais d'un bon nonos bien chaud?
Sors-le de là!
Ho, ho, yo, ho, a pirate's life for me. Je porte un toast à un de mes nombreux camarades perdus en Santé, mes amis.
No i jak, młoda? Się podobało?
Bardzo mi się podobało, ale z racji tego, że już kiedyś tam byliśmy, to te wrażenia są takie trochę mniejsze.
No właśnie.
Po prostu. Bardzo ładna scenografia, ale
Właśnie jak na drugi, jak na pierwszy raz myślę, że jakbyście poszli, no to jest sztos, nie? Bo jest scenografia, jak ktoś jeszcze lubi Piratów z Karaibów i taki klimacik, ja na przykład mega lubię, to to jest mega przyjemne, ale tak na drugi raz już stonowanie jest, ale i tak, no ja też, no też tak 7, bo to jest po prostu zarąbiście zrobione i tak warto jest zobaczyć, nie?
no dałabym tak 7 na 10 teraz chyba. A ty? 7 na 10. No, pewnie.
Ale nie ma też co.
Ale nie ma takiego wow!
Gdybym miał stać 4 godziny w kolejce, to bym nie stał.
No, ja tak samo nie.
No.
Nasze nastawienie do kolejek będzie się zmieniało każdej godziny. Poszliśmy więc coś zjeść.
Thank you very much.
Ceny i jakość jedzenia w Disneylandzie generalnie nie zachwycają, więc zapłaciliśmy 40 euro od osoby za bufet, z którego można było chociaż zjeść, ile się chciało. No.
Kiedy? Dla mnie Disneyland za dzieciaka to było jakoś, nie wiem, czy ja wiedziałem, że to istnieje, nie?
Nieosiągalne marzenie. No.
Jakby no w domu nie było jakoś tak strasznej biedy, ale też nie było tak, żeby ktoś sobie pozwolił do Disneylandu do Francji polecieć na wycieczkę, nie? Że to jakby było nowy świat.
Mhm. Ja na pierwszych wakacjach z rodzicami za granicą byłam, jak miałam 15 lat.
No.
To była Grecja, taki hotel all inclusive, ale trzygwiazdkowy, nie?
A to niedawno, bo teraz masz 16. Tak se czekam, nie? Aż Martyna wróci z toalety. To jest dalej nierozwiązana zagadka. Czemu faceci wchodzą i wychodzą, a kobiety są tak długo tam? Może kiedyś to rozwiążemy. Chodź szybko, chodź, bo Polacy muszą być pierwsi. Chodź.
Dobre to było.
Fajne to było, nie byliśmy na tym, więc fajnie było.
Dobre. Ja lubię takie, bo zawsze żartuję przy tym.
Ile byś dał?
Idzie, co? Temu?
Też tak chyba 7 na 10.
To 7. W sumie to jest takie nie takie popularne chyba, ale mega sztosowe, bo to ma swój motyw, że jest dom strachu, nie?
Fajne takie. No.
Ale na przykład nie jest ze Stranger Things tam, nie wiem, dom Willa niech będzie, nie?
Tak, no. Tak, no.
Wtedy byłoby popularniejsze, a tak to jest spoko. To były prawdziwe duchy. <laughs>
Chcieliśmy iść na Big Thundera i ja to bym nawet miała ochotę, ale czeka się 80 minut i na to nie mam ochoty. Disneyland. Oczekiwania kontra rzeczywistość.
Na Thundera jeszcze wrócimy później w odcinku, dlatego zaczekajcie. Potem nagraliśmy TikToka z tym z Aladyna, jak on się tam nazywał?
Casa de Coco, w ogóle zarąbisty film.
Pamiętam to w ogóle.
Mega wam polecam Coco, piękne. Zresztą wszystkie filmy Pixara są piękne.
No.
Ale nie będę się tu rozgadywał o filmach, bo to się źle skończy dla tego vloga.
Nie, bo nie będziemy o niczym innym już rozmawiać, tylko o tym.
No, chociaż w sumie może przejdźmy do Eda Catmulla i do
Idziemy teraz na kolejną atrakcję, która nazywa się Small World, czy jakoś tak. I tu są takie małe, przerażające trochę momentami hipki.
Że to są dwa parki. Teraz przyszliśmy na ten drugi.
Przed nami The Hollywood Tower! Ale ja tam nie idę. Na tą atrakcję nie idę.
Ja też nie idę, już pamiętam.
Nie ma szans. Ja tylko pamiętam, jak ona wygląda i mnie na sam widok mydli, więc ja tego nie zrobię, nie ma szans. O, niestety wszystko fajnie, ale
Troszkę dużo tych ludzi. <laughs>
troszeczkę.
Mieliśmy iść tam na jakieś teraz, nie wiem, tu jest Ratatouille, fajna kolejeczka, jest jeszcze tam parę fajnych, tam gdzie jest też Nemo jedna. Ale mówimy, że idziemy po prostu na kawę, odpuszczamy chwilę, idziemy siąść, bo stać po 100 minut.
Ten czas oczekiwania jakby na zjechanie jedną karuzelą czy jedną kolejką jest za duży.
Czasy trwania kolejek sięgnęły około 90 minut na większości atrakcji, dlatego jedyną opcją wydawało się po prostu iść na jakąś kawkę, no chyba że była szansa spotkać Darth Vadera.
Powiedz, co to było teraz z Vaderem?
Dobrze, widzowie, teraz było tak.
Wytłumacz. <laughs>
Podchodzimy pod stanowisko Lorda Vadera. Zamknięte. Czynne do 16. Było już po 16.
Powiedz to, powiedz to.
Po czym Marcin: Ej, chodź, wryjemy się w kolejkę, przejdziemy przez barierki.
Po prostu, no jak dla buraka się baliśmy przez kraty.
A ja: nie, Marcin!
Ale ja musiałem jako fan Gwiezdnych Wojen, zrozumcie to, że to był...
Ale co lepsze, potem ci panowie i tak wpuścili kogoś za nami na ładne oczy, więc można powiedzieć, że nas też by pewnie wpuścili, jakbym użyła ładnych oczu.
Tak, więc... No. No, ale Lord Vader nie zatańczył niestety z nami.
Nie, nie chciał.
O! This is the way.
W porze obiadowej czas oczekiwania na niektóre atrakcje korzystnie się zmienił, więc szybko z tego skorzystaliśmy.
Przed nami jedna z ostatnich atrakcji, na którą trzeba będzie czekać 45 minut. Zobaczymy, jak nam pójdzie. No ale co? Chcieliśmy na niej zjechać. Tłumnoland Paris.
No. Naprawdę warto tu przyjechać, jak się nie było, ale taka
Moim zdaniem nie.
odważna teoria, że ten park jest pełen skamu tak naprawdę. Kurde, jak ktoś za dużo tutaj myśli, wchodzi w taki, wiesz, filozoficzny aspekt Marcinka filozofa, no to jest dramat wtedy, nie? Trzeba się odłączyć, po prostu stać, nie myśleć, nie wiem, kupić sobie ciepłą czekoladę i dać się pochłonąć, bo tak jest ciężko, nie?
No ale teraz przed chwilą chcieliśmy sobie kupić churrosy i kolejka po churrosy, no to zajęłaby z 40 minut.
Tak.
Poszliśmy po prostu do innego punktu, gdzie staliśmy, nie wiem, 10-15 minut, no ale to i tak jest absurdalne, że nawet chcąc sobie kupić małą przekąskę, trzeba stać w ogromnej kolejce, nie? Serio. A dzisiaj nie jest jakiś bardzo tłumny dzień tutaj.
Tak.
Tutaj bywa gorzej. Woo! Po godzinie czekania! Wreszcie! Doszliśmy do tego momentu. Zaraz będziemy zjeżdżać.
Ja pierdzielę, miałem tak zacisniętą <laughs> rękę. Ja dupię.
A ja jeszcze rękę tutaj miałam i w telefon trafiłam na początku.
To było największe ryzyko. Ja pół drogi myślałem tylko o telefonie, żeby nie wypadł.
Żeby tak można żyć!
O, dupcy.
Gdyby tak było tu cały czas, ja bym była bardzo zadowolona.
<laughs>
<laughs>
Nie, kolejka została zrekompensowana.
Tak.
Ale,
Jesteśmy tu gdzieś?
no, ale tutaj już teraz...
Nie widzę nic, bo jest taki klucz, że nie można sobie zdjęcia zrobić tego, nie?
Tak. No, tak.
Ej, ale grubo! Fajne to było, mega to było fajne. Lepsze to było niż pamiętałam, tak szczerze.
No.
Ta kolejka była lepsza niż pamiętałam.
Ale ona jest w ogóle jedną z fajniejszych chyba z tego Disneylandu, bo ona jest taka, że jest taka przygodowa, coś się dzieje, w sensie, że masz takie zatrzymania, woda i nagle jest dób, walnięcie.
Tak.
Bo ja na przykład nie wiem, ja nie jestem z tych, co lubią takie strasznie cały czas, wiesz, jazda na hama 300 km na godzinę, tylko lubię, jak są zmiany, nie?
Tak, to jest zarąbiste. No. Tak.
I to znaczy już mega sztosowe to jest.
Nie no, mega. Ta kolejka 10 na 10, serio.
No. <laughs>
To jest moja chyba ulubiona w całym Disneylandzie.
Także jak jesteście tu, to wbijajcie.
No i jak?
No i kolejna, widzowie, atrakcja, którą lepiej pamiętałam niż teraz te emocje, których doświadczyłam.
Ja też, no.
6? Nie wiem.
No, 6 na 10, bardzo fajne to jest, ale...
5?
Kurde, jak ktoś by byłby pierwszy raz, no to idealnie, nie?
No.
Ale tak to... Oj, przepraszam. <laughs>
Chyba też jest po prostu taki postęp trochę technologiczny, nie?
Technologiczny, że teraz już potrzebujesz dosłownie nie widzieć ekranu zupełnie, nie?
Ile wyniosła nas cała wycieczka? Za bilety zapłaciliśmy około 980 zł, jedzenie wyniosło nas 410 zł, za transport z Paryża zapłaciliśmy około 85 zł, więc na podsumowanie jeden taki dzień w dwóch parkach w Disneylandzie dla dwóch osób wyniósł nas prawie 1500 zł.
No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zasubskrybujcie nasz kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, dajcie łapkę w górę i koniecznie dajcie znać w komentarzu, jakie wy macie doświadczenia z Disneylandem.
A my musimy lecieć, bo samolot czeka, pa!